Kolejna osoba potwierdziła doniesienia w sprawie Kingi Rusin. Jest tak, jak ludzie myśleli. Kinga Rusin ostatnio ponownie zawitała do kraju. Prezenterka i była gwiazda T V N postanowiła pojawić się na finale konkursu Chopinowskiego. Przy okazji wywołała niemałe poruszenie swoim nowym wyglądem. Teraz głos w sprawie metamorfozy postanowiła zabrać nie byle jaka osoba, która od razu potwierdziła jedno. Kinga Rusin kilka lat temu postanowiła rzucić pracę w T V N, gdzie prowadziła między innymi śniadaniówkę i zaczęła zwiedzać świat. W objeżdżaniu całego globu towarzyszy jej ukochany Marek Kujawa, którego Kinga poznała po rozwodzie z Tomkiem Lisem. Celebrytka do kraju przylatuje rzadko, choć na temat aktualnych spraw w ojczyźnie wypowiada się bardzo często na swoim Instagramie, trzymając tym samym cały czas rękę na pulsie. Rusin zawitała do kraju, wywołała wielkie poruszenie. Ostatnio Rusin postanowiła jednak zawitać do Polski, a wszystko z powodu konkursu Chopinowskiego, na którego finał Kinga postanowiła się wybrać. Poruszenie wywołała jednak przede wszystkim jej metamorfoza, bowiem dziennikarka postanowiła sprawić sobie grzywkę i mocno rozjaśniła włosy. Szybka metamorfoza i przy okazji zmiana fryzury, i udałam się na muzyczną ucztę. Oj, warto było, co za wirtuozeria, pisała na Instagramie Kinga. Fani zaraz obsypali ją komplementami. Ale pani jest piękna, z grzywką czad, pięknie pani Kingo. Nowa fryzurka super, piękne zdjęcia, podoba mi ta metamorfoza, jak z okładki modowego magazynu, piali z zachwytu internauci. Kolejna osoba potwierdziła doniesienia w sprawie Rusin. Z okazji owego wielkiego poruszenia, które wywołała nowa grzywka Kingi, portal Plotek postanowił skontaktować się z fryzjerem Piotrem Sierpińskim, który jest także rekordzistą w przedłużaniu włosów. Ekspert, gdy tylko zobaczył Kingę, od razu stwierdził, że to świetna zmiana. Nowa fryzura Kingi Rusin to klasyka w najlepszym wydaniu. Proste, gładkie pasma z miękką, lekko zasłaniającą oczy grzywką, nadają jej niezwykłej kobiecości i lekkości. To cięcie, które idealnie balansuje między elegancją a naturalnością, wygląda nonszalancko, ale widać w nim perfekcyjną precyzję, mówi wprost ekspert. Co sądzi jeszcze o samej grzywce? Cóż, ta ma Rusin idealnie wręcz pasować i robić z niej jeszcze bardziej ponętną i młodszą.
Grzywka w tym wydaniu pięknie otwiera spojrzenie i zmiękcza rysy twarzy, dodając całości młodzieńczego wdzięku. To fryzura, która nie potrzebuje nadmiaru, sama w sobie jest biżuterią. Świetnie współgra z minimalistyczną, czarną stylizacją Kingi. Razem tworzą look w duchu paryskiego szyku, ponadczasowy, kobiecy i absolutnie z klasą. Nie mógł się nachwalić Kingi ekspert.